To mam do Ciebie, Wiktor, pytanie, jak poznać grę, by czuć się pewnie podczas jej używania?
Mhm. Mhm. No to wskakujemy w takim razie krok drugi. E, wiadomo, instrukcja to jest to pierwsze, pierwsza rzecz, którą, e, która po-, pomaga nam się zapoznać z grą. Ja staram się te instrukcje zawsze budować tak, żeby uczes-, prowadzący wiedział, prowadząca, jak, jak się przygotować, jak poprowadzić, jak omówić, jak reagują uczestnicy. Też często w instrukcjach też opisuję przykładową rozgrywkę i czego można się spodziewać, albo jakie są wnioski przykładowe uczestników po grze. Natomiast, żeby mieć takie pełne poczucie czy wyczucie narzędzia, to jest takich kilk-, kilka punktów, które warto zrobić. Na przykład sprawdzić opinię o danej grze. Zauważ, często gry mają właśnie opinię użytkowników. Tu ja, przy, przy, przykład akurat z mojej strony z produktami, w żaden sposób nie moderuję tych, tych opinii do, do gier, więc znajdziesz tam faktycznie, w jakich przypadkach gra została użyta, jak reagowali uczestnicy, jakie zachowania się pojawiły. Myślę, że taką wartościową informacją też są ewentualne modyfikacje albo w ogóle tematy jakieś inne, do których dane narzędzie zostało użyte. Też widziałem, że na takich forach typu trener trenerowi, trenerem, grupach na, na Facebooku, czy trenerki i trenerzy, również można zadać pytanie: hej, czy znacie daną grę, stosowaliście, jak wam to działało, być może jak, jakie efekty dawało, więc też zachęcam do takiego zadania pytania na takich forach. Też skoro y, mówimy o pytaniach, to można też do samego autora gry zadzwonić i dopytać o jakieś przykładowe em, zastosowania. Ty na przykład, Marku, do zab-, zabójców zmiany też masz takie przykładowe case'y wykorzystania tej, tej gry, więc zdarza się, że ja czasami klientom również te opisy przypadków zastosowania tej gry przesyłam, żeby mieli takie dodatkowe, em, taką głębię zrozumienia tego narzędzia. Ale chyba nic nie zastąpi praktycznego wykorzystania takiego no, na żywo tej gry, więc jeżeli masz możliwość, to zrób test na trenerach. Czasami pracujemy w zespołach trenerskich, na przykład w dużych firmach, albo mamy jakąś taką grupę znajomych trenerów. Czasami w różnych są takie grupy, na przykład trenerzy biznesu, tak? Kiedyś była taka grupa, chyba dalej funkcjonuje, Matrik, gdzie można też przyjść z grą, pokazać to narzędzie, zebrać informację zwrotną. Natomiast podrzucę jedną ważną rzecz, bo też zauważyłem, że trenerzy, edukatorzy bywają bardzo krytyczni i często jeszcze w trakcie rozgrywki włącza im się ten metapoziom i zaczynają analizować, rozważać, czy to narzędzie będzie dobre. Często jakaś taka krytyczna analiza im się włącza, więc na poziomie kontraktu, kiedy prowadzisz taką, taki test narzędzia, podkreśl wyraźnie. Słuchajcie, w pierwszej części bawimy się, gramy, doświadczamy, później też zachęcam Ciebie, żeby domknąć to doświadczenie, nawet jeżeli grasz <laughs> z trenerami, że tak się wyrażę, domknąć to choćby krótkim omówieniem i wyciągnięciem wniosków, a później właśnie przejść na ten metapoziom takiej analizy tego narzędzia. Też czasami w domu możemy z kimś, z rodziną albo jakimiś znajomymi próbę takiego narzędzia zrobić. I wtedy takie pomocne pytania, jak, jak wykorzystamy tę grę, jak ją możemy zmodyfikować, bo czasem trenerzy też mają świetne pomysły, jak jeszcze lepiej dopasować grę do danej, do potrzeb naszej grupy, naszych pracowników. I ja zachęcam do takich modyfikacji, chociaż trzeba uważać, żeby nie miało to zbyt dużego wpływu na mechanikę, bo wtedy no, gra może zmienić swój charakter. I też na pewno z z tak, w takiej grupie warto zebrać pomysły na to, na co powinniśmy jeszcze zwrócić uwagę, żeby to narzędzie wykorzystać jak najlepiej. To, co ja robię często, żeby przetestować grę, żeby nabrać pewności w stosowaniu narzędzia, to organizuję wydarzenia otwarte, czasem inwestując jakieś środki w salę czy, czy, czy catering, ale ogłaszam, że jest bezpłatny warsztat z grą szkoleniową, dzięki któremu nauczysz się jakichś tam konkretnych kompetencji. Nie wiem, wystąpienia publiczne, jakieś sprzedażowe rzeczy, menedżerskie i w trakcie takiego krótkiego, trzygodzinnego warsztatu ja testuję narzędzie, uczestnicy dostają wartość rozwojową. Robię takie wydarzenia, promując je, czy, czy rozprowadzając wejściówki na przykład przez Evenea, czy, czy też sam mam taki system też do dystrybucji wejściówek na, na swojej stronie, ale na przykład Evenea też tutaj się sprawdza, jeżeli takiej opcji nie masz i wtedy faktycznie można to jeszcze lepiej to narzędzie poczuć, doświadczyć, być może też jakieś informacje zwrotne odnośnie samego narzędzia również zebrać.
Też zwracam uwagę na to, że studenci, nie wiem, N G Osy, fundacje, jakieś stowarzyszenia to też mogą być mie-, miejsca, gdzie możemy zaproponować test naszych warsztatów. Koła naukowe zrzeszają osoby, tak z mojej obserwacji, ambitne, otwarte na tego typu rzeczy. Warto dotrzeć do opiekunów takich grup, zaproponować taki warsztat i też mamy, można powiedzieć, wtedy darmowy test, bo często dysponują też swoimi salami, rzutnikami i tak dalej, i tak dalej. Też sami odpowiadają za rekrutację tych, tych osób i też dzięki temu, jeżeli mamy trochę więcej czasu, robiąc taki otwarty event, możemy jeszcze lepiej poczuć narzędzie. Szczególnie rekomenduję, kiedy mamy nową grę, może bardziej złożoną. I tutaj przykład takich dla potwierdzenia wydarzeń właśnie.
To ja jeszcze bym tutaj dorzucił jeden, jeden punkt. No przede wszystkim zagraj.
Mhm.
Ty sam przed pójściem z tą grą na, na salę, no, przyznam szczerze, że znam te osoby, ale oczywiście nie będę wymieniał z imienia, nazwiska, które pierwszy raz widziały grę już na sali, a były prowadzącymi tą, tę grę.
Mhm. Mhm.
Dlatego jeżeli ty zagrasz, to masz szansę też na no, złapanie tego bakcyla i, i naprawdę taką imersję, czyli pełne zanurzenie w świecie gry.
Mhm. Mhm.
A to jest ważne, żeby budować zaangażowanie. Więc Wiktorze, czy, czy, czy jest jakaś złota formuła na to, żeby angażować uczestników, gdy już mamy wybraną grę, dostosowaną, przetestowaną na studentach, no ale teraz idziemy w bój już na nasze warsztaty?
Aha. Mhm.